Który widzicie za mną, jeszcze półtora miesiąca temu był praktycznie cały żółty, był wyschnięty na wiór, bo nie dość, że było lato, to jeszcze tutaj był problem z nawodnieniem, no i ta trawa była cała wyschnięta. Tak wygląda przed koszeniem, zaraz wam pokażę, jak wygląda po koszeniu, ale ten efekt został uzyskany tak naprawdę prostymi krokami i te wszystkie kroki są opisane w naszym e-booku o pielęgnacji trawnika. Możecie sobie pobrać, link macie w bio. To wcale nie jest aż takie trudne uzyskanie takiego efektu z praktycznie całkowicie martwej trawy do zielonego trawnika. Wystarczy, że zrobicie kilka kroków takich jeden po drugim po sobie w odpowiedniej kolejności, no i możecie się cieszyć takim zielonym trawniczkiem. Tak wygląda trawnik po koszeniu. Mniej więcej są gdzieś jeszcze jakieś zalążki grzyba, bo ostatnio było bardzo deszczowo. Jakieś takie nieliczne plamki są, ale ogólnie efekt jest zadowalający. Nawet jeśli wasz trawnik źle wygląda, to jesteście w stanie go wyprowadzić.